Witam was z tej strony Halavander i tym razem chciałem wam przedstawić Woolfe The Red Hood Diaries, czyli dziennik Czerwonego Kapturka Wilczek, tak Woolfe można tłumaczyć. Jest to demo, które było chyba prezentowane na Gamescom, jeśli dobrze się interesuję, <laughs> orientuję. I dziwne jest to, że tu nie ma żadnych opcji tak naprawdę, może właśnie dlatego tak naprawdę. Jest oczywiście ostrzeżenie, jest dostępne demo na Steamie i oczywiście było ostrzeżenie, że to nie jest finalna wersja, mamy tutaj pewnie trzy etapy, które możemy sprawdzić i to jest oczywiście first look. Tak z ciekawości. Uuu. Tak, demo test, Halloween Alpha Gameplay Test to jest, okej.
Mary sat beside me in third grade. Her skin was fair and her hair was bright. Her mind, not so much.
Hmm.
She copied my homework. I ate her lunch. One day, Mary's mother sat in the principal's office, crying. We instantly knew. Yet another girl missing. Yet another mystery in tomorrow's paper. Speechless, we all wondered who would be next. Her seat remained empty, as did my stomach around noon.
Hmm. O, to jest... Zaraz, zaraz, już strzałkami się poruszam. O, przydałby mi się pad w takim razie. Czekajcie moment. Okej, działa pad, świetnie. Szczerze mówiąc, spodziewałem się nie jakiejś yy, zręcznościówki, a bardziej... Nie, no nie będę oszukiwał. O kurwa, nie można do wody oczywiście. A bardziej spodziewałem się naturalnie tego. Jak mogę jakieś, jakieś uniki mogę robić? Kucanie, skradanie się. Nie ma żadnych uników? A, tak, okej, wiem. Spodziewałem się bardziej jakiejś przygodówki, jakiejś takiej... A nie takiej coś, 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 coś w stylu tak naprawdę... O! Może kombinację by to robić. To jest coś w stylu Alicji, prawda? Muzyka niezła. Ale chodzi o, o to, na początku mówiła o tym, że... O, koszyk! Mówiła o tym, że miała koleżankę, w której, której, z którą siedziała w ławce. I ten, i yy, potem przyszło, że ona ściągała z, od, od niej, że nie ona, tylko bo nie, od, z kapturka ona ściągała, a kapturek jadł jej lunch? Wow.
Dobra, tak chciałem, przepraszam, słabą kombinację. I okazało się potem, że jakaś jej mama przyszła tej dziewczynki i zaczęła płakać tam w, w, u tego. Mogę tak się uruchomić? A, okej, R jeden. Yy, i, I okazało się, że na, następna, że to ona była kolejną ofiarą, która zaginęła. Ponoć, jakoś tak, to zrozumiałem. Ale to nie tłumaczy zbyt wiele z tego, co teraz tu się dzieje. Wiecie, co jest najfajniejsze? Czuję w tym taki... Nie wiem czemu, nie pytajcie mnie, ale klimat świąteczny. Absolutnie. I jak najbardziej jakoś jestem pozytywnie nastawiony do niej, tej, tej gry. Jakoś, nie wiem, nie odpycha mnie, yy, szczerze mówiąc. Choć, bo, bo nie, bo powiem, czy, czy pytacie się pewnie, co ma, a co miałoby mnie odpychać. Dość, dość może prosta tematyka, nie jest jakby powodem do nienawidzenia czy do niepolubienia gry, ale dość, dość sztywna jest system walki, chociaż to jest alfa, tak? Szty, sztywny system walki, no niezbyt jakby dziwnie potraktowany temat Czerwonego Kapturka. Animacja, grafika też nie jest jakoś powalająca, chociaż ładna jest, nie powiem. O, to, to, o, mogę biegać nawet w ten sposób. Mogę przyspieszać kroku. Nic, nic takiego nadzwyczajnego, ale gra nie jest jakby, nie wiem. Zaraz, co mam zrobić? A, skrzyniami tutaj. Moment, moment, momento, uno momento. Mam to rozwalić drzwi? Nie, nie, nie otworzę. Jak ja mam przejść? Nie zdążyłem? Ale... Ja rozumiem, ale... Nie przejdę tego gazu. Muszę tu włączyć gaz znowu, tak? A, nie mogę przeskoczyć te, no, minus też. No jaki bezsens. Nie łapię za bardzo, co mam zrobić tutaj tak naprawdę. Wydawało mi się, że mam teraz przejść, ale tam... Mam nadzieję, że to jest... Co te koszyki są? To checkpointy? Chyba tak. Aha, i to jest jeden strzał i koniec. Tak, to są checkpointy.
Muzyka jest dość klimatyczna, przyznam. Ładnie jest zrobiona. Choć przypomina trochę Fable. Tam jakiś pewien, możemy ten znaczek zdobyć. Nie wiem na razie w jakim sposób. Ciężko będzie tutaj, dziwna perspektywa jest, nie podoba mi się to. Jeszcze jedna. I tutaj możemy skoczyć. Wiecie, że nie lubię perspektywy jak takiej. Czegoś nie jest bardzo. Jeśli chodzi w trzy D na przykład, bo jeśli na przykład zakochałem się przecież w Raymanie i, i spółce. Tam jest to wejście do dodatkowego miejsca. Co to mi da? Heh, nie bardzo wytłumaczone, tam dalej nie mogę iść, z, z ściana niewidzialna. Nie lubię tego, czego, takiego czegoś. Hmm, to który nie, no, też włosy przenikają przez tego. Trochę niedorobione jest graficznie, no ale to jest alfa, bo mieliśmy to na względzie. No i teraz coś mi spadło F P S-y, nie wiem w sumie tak naprawdę dlaczego. Nie mam, nie za bardzo pojęcia. Uff, myślałem, że spada. A trochę Alicję w Krainie Czarów przypomina. No i oczywiście szczur, kiedy powinien wpaść, nie wpadł do wody. O, teraz wpadł dopiero. Okej, tutaj. Mm, okej, szybko. Koszyk kolejny. Nie? Nie mogę tego ruszyć? O, dalej skaczę, jak z rozpędu biegnę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, czekajcie, tutaj skoczymy. Chciałem też pokazać też inne etapy, nie tylko kanały. Okej, dość nietypowa, naprawdę dość typowa gra, muszę przyznać. A, będę musiał to otworzyć po prostu. Niezależnie z której strony przejdę, tak? Okej. Tam mógłbym wejść w jakiś sposób. Jaki sposób? Hmm, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Drzwi mogę otworzyć? Mogę wejść tędy. Co za zagadka. Ciekawa. Ta, ale drzwi mnie zmyliły poprzednio, bo były zamknięte, pamiętacie? Wersja jeden siedem dwa. Żartujcie ze mnie. Nie mogę w ten sposób przeskoczyć, rozumiecie? Chciałem zrobić.
Dość dziwnie się gra Czerwonym Kapturkiem, jak księciem Persji. Nie! Jezus Maria. Okej, dziękujemy za grę w demo. Okej. Dobra, zagrajmy w następny Manor Busters. Czy jakieś posiadłości będziemy? No i coś się doczytują te. No, ale pamiętajcie, że ciągle to jest alfa. O, no i to jest, jest od razu lepiej! Zima od razu się kojarzy mi z bajkami, z bajką, yy, Czerwonego Kapturka i tak dalej. Jakaś wioska pokryta śniegiem. Naprawdę, to i to jest ładne.
Always go out with a bang, Father taught me. I hope it hurts, wolf.
Wow.
I hope your sheep's coat burns as well as your evil mind. Now, let's leave this doomed city behind.
O co w tym? A to już koniec. Czy nie? Nie rozumiem. O, ale jestem... Zawiedziony jestem. Myślałem, że będziemy grali w mieście. The fuck. Ej, to jest bez sensu. Ej, co? Czy to nie mogę, muszę z nimi walczyć. Może jednym naraz. Trzeba się przekraść. Okej, może miałem się przekraść. Nie, kurw. Nic nie jest wytłumaczone, nic nie rozumiem. Nie wiem, co mogę zrobić, czego nie mogę. Z rozpędu? Nie. Nie dam rady. O! Miałem odciąć tutaj. Okej. Tylko, że... Mówię, że mało jest... O, coś tu jest? Nie, chyba nie ma. Mówię, perspektywa jest dość... No kurde, nie wierzę, no nie wierzę w to, no. Słuchajcie. A, to już jest tego. I skok nie zadziałał. Gra musi naprawdę być dopracowana. Mówię wam. Jeśli ma, ma... Nie wiem, no po prostu... Więc ominiemy ich. A, to nie mogę wskoczyć, co by sugerowało na to.
Okej. Fu, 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 to będzie ciężkie. Naprawdę, styl walki, czy styl walki? A, bo to pęka i się pojawia za jakiś czas. Jakby... E elementy zręcznościowe są fajnie zrobione. Ko y element, no właśnie. Elementy jednak samego... samej walki. To już jest gruba... O, fajnie zrobili! To już gruba przesada. Okej, z dwoma sobie dałem radę. Ale z trzema to już nie dałbym. A unik nic nie daje, nic nie daje, naprawdę. O, znowu koniec? Dobra, króciutko, ale na temat. Jeszcze zostało nam jedno do wygrania. Przepraszam was, może być za głośno mocno, ale przyciszyłem mocno grę. Heavy metal.
Ten years and fifteen inches ago, I was killing time and monsters with my tiny tin soldiers while Father finished up work.
O co chodzi? Nie rozumiem.
Suddenly, a shadow crawled over my toy army, and a cane knocked over my front line. Bring your kids to work day, is it? He barked at my father. That was my first encounter with Wolf. It haunted me for many nights.
Powiem wam, że nie wiem, nie mam, mam nieodpartą sympatię jakąś do tej gry. Jakiś jej... A czy nie... Ale beznadzieja. Pokazują fragment z gry Cinematic, który prawdopodobnie ma zachwycić grafiką i, i zainteresować historią, ale dają etapy zupełnie bez sensu. I po co te uniki, jeśli nie mogę zrobić uniku? Dobrze. Dobrze. Okej, ta walka była jak najbardziej ładnie skonstruowana, dobrze zrobiona, no. Okej. Uuu. Okej. Zastanawiam się, czy... Nie, nie mam. Myślałem, że będziemy mieli jakieś inne bronie, ale nie bardzo. Interesuje też mnie w sumie skradanie się. Jakoś pomaga, ale czy będzie jakieś wykorzystane w lepszy sposób? To mnie zainteresowało jak najbardziej. Spadła na mnie skrzynka, zginąłem! Nie wierzę w to. Wow! Nie! O Jezus Maria, przepraszam was. Znowu skok nie zadziałał w odpowiednim czasie. Trzeba mocno używać tego skoku. Chyba zostawię te skrzynki w spokoju. Okej, żołnierzu. Ale zaraz, czy te...
Czy te, czy żołnierzyki nie były dobre? Powiedziała, że pomag- tego pomagały jej, tak? O, tędy coś jest. A. Hmm, winda jakaś, ale nie bardzo nam pomogła. O, jakby... O mój Boże, nie wierzę! Tam nie było ognia! Hmm, dość, nie, sztywna dość walka i... Muszą to naprawdę dopracować, muszą, bo gra naprawdę fajna, mi się wydaje. I to niesamowicie. Pe Oj, zginąłem. Ale jest za trudna jakaś, nie wiem, o co chodzi. Jeśli to ma być zręcznościówka, to czemu uniki są bez sensu? To dlaczego? No to w sumie to nie są uniki, bo i tak mu... Ale chodzi mi, tak mi się wydaje. Ale muszę to upłynnić, bo inaczej to będzie bez sensu całkowicie. Jak na razie najgorszym właśnie elementem... Oj, zjebałem ja! Najgorszym jak na razie elementem właśnie jest walka, która, jak widać, duży nacisk jest na nią. Skoro nasza ma, nasz mały kapturek jest tego, jest łowcą potworów, no. Do góry. Okej, elementy zręcznościowe zrobili ładnie, bardzo mi się to podoba. I perspektywa też fajnie, ale mogliby lepiej wykorzystać perspektywę trzy D. Z tego co widzę. Mhm, okej. Ostrzegli mnie, to jest akurat się chwali, żeby tak pokazywali. Okej, w tę stronę. Okej. Tutaj. Łup! I jesteśmy. Okej. Nie wiem, co to jest w sumie. Czy, czy, czy zastanawiam się, czy jakieś mamy ulepszenia, inne bronie, tego typu. Mogliby pokazać coś więcej. Oczywiście to jest alfa, więc nie wymagamy, więc też od, od razu podchodzę do tego bardziej z przymrużonym okiem. I gdzie znowu dziękujemy za grę. Ta pewnie była jakaś kombinacja, którą możemy, o, musimy otworzyć po kolei każdy z zaworów. Moje końcowe myśli? Gra może być naprawdę cudna. I jeśli poprawią ją i naprawdę zobaczę, że są zmiany typu płynniejsza walka, system walki, przeciwnicy nie są morderczy w dużych tak grupach, skoro ta gra jest nastawiona na walkę, a nie możemy w sumie tak naprawdę jakoś konkretnie, szybko, sprawnie unikać ciosów, no to będzie, będzie można strasznie dużo klnąć właśnie na to, że się ginie w głupich takich momentach jak właśnie walka z ciągłymi trzema postaciami w jednej lokacji, bo nie możemy inaczej przejść, wiecie, o co mi chodzi. Więc jeśli poprawią się takie właśnie elementy przede wszystkim jak walka, tak naprawdę, bo grafika, nie przykładam do niej dużej wagi i tak tu jest ładna tak naprawdę i mam nadzieję, że historia też będzie jakoś lepiej wytłumaczona, bo tutaj na razie nie rozumiem zupełnie, o co chodzi. Yy, to jeśli właśnie poprawiliby, upłynnili całkowicie system walki, to naprawdę nawet byłbym skłonny kupić tę grę.
Za pełną cenę, nawet może nie do końca w promocji. Tak czy inaczej, wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Siemanko.